Patrzcie na te laski. One są takie ładne. Jakieś ptaszki, cukierki. Zobaczyć. Jest mega dużo tego. Patrzcie, takie ptaszki są cute, ale nie wiem, jakoś do naszego wystroju tutejszego nie pasują. Może jakbyśmy mieli domek y, tamtym, ra, tamtym razem. Y, poza tamtym razem. Teraz mamy laskowe różne, a teraz widzę, że jest sporo takich tych różnych tych, na przykład takie fajne talerzyki są. Taki talerzyk kosztuje dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. Nie wiem po prostu co to robi. O, fajne te nocniczki są. Lat, jaśminki na przykład. Tutaj na przykład jakieś suszarki. Też jest fajne bardzo. Jakieś suszareczki. No tutaj idę na moją ulubioną strefę. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale ja kocham, kocham takie rzeczy do domu, domowe. Ja znalazłam przed chwilą takie kubki. Są fajne i kosztują sześć dwadzieścia. Fajne. Fajne, fajne. Ale nie wiem. Tutaj są cute świeczki. Patrzcie na te bomby. Boże, mi się tak podoba. A teraz wam jeszcze coś pokażę fajniejszego. Tak. Tu są takie fajne czarno-białe bombki. Czy to widzicie? Ale nie wiem, nie ma to dla mnie żadnej magii świąt. I w tym roku mam w planach zrobić na vlogmasie. Mm, tak będą vlogmasy. Jakby co? I są ładne świeczki, kokardy, o, różne lampeczki, o, na przykład teraz y, mamy takie lampki, tylko ja nie wiem, jestem team białe światło, y, te takie. Właśnie tak, na przykład tutaj są ładne Mikołaje, tak jak wam pokazywałam. Ale ja jestem y, tych światełek team takie ciepłe światełko. O, bombeczki są przepiękne. Mój plan na dzisiejszy dzień jest taki, żeby nagrać wam o fajne na ten papier toaletowy. Dzień dobry, dzisiaj przegląd y, świąteczny Rossmanna. Widzę, że tu są, jest sporo fajnych, ale i nie tylko, ale i nie fajnych produktów, więc mamy dzisiaj przegląd. Przeglądamy. Mamy jakieś figurki.
Jakieś takie o po osiem pięćdziesiąt. To jest vlogmas, ja zapomniałam dodać. Jakieś olaski, to mi skrada moje serce. Czy tu widzicie, my mamy podobne, ale nie takie. Więc wiecie, patrzcie na to. Tutaj są te... O! Takie tanie zastępcy Andziaks. A nie, dobra, to nie jest chyba. Pomyliłam trochę świeczki. Dobry, dzisiaj kupcie i zróbcie przegląd ciuszków dla niemowląt. Na przykład na pierwsze są takie fajne spodeneczki myszki Miki. One są za, słuchajcie, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie jest to dużo, patrzcie na to. Możecie sobie śledzić wzrokiem, wzrokowo, ale ja na przykład będę pokazywała tylko to, co mi się podoba. Czekajcie, te też są za siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Patrzcie na to. To jest takie ze stópkami. A to to już w ogóle stacyjkowo. Tutaj takie spodenki fajne. Fajniackie. Taka kicia kocia, no normalnie. A Ariuś by był zaskoczony, zachwycony tym chyba. Albo coś takiego. Raczej ja. Coś takiego koniecznie, ale to jest bardzo sztywne, to nie odpada. Coś takiego dla dziewczynek. Albo miałam upatrzone jeszcze te body. To jest taki trzypak bod, dwupak bodów. I to są takie kopertówki, jest bardzo fajne, bardzo fajnie się je zakłada. Albo patrzcie, dla niemowlaczków, dla dziewczynek takie sukieneczki. Sztos. Bluzę jakieś, Maryjo Boska, co tu się robi? Na przykład patrzcie, tutaj jakieś takie ubranka. Jakieś spodeneczki, to jest super z takimi falbaneczkami. Drugie też mają, drugie są też z falbaneczką. Jakieś takie. Jakieś takie. Różności. O, tutaj jest chyba kalendarz adwentowy. A nie, to nie kalendarz. Papiloty. No, powiem wam, że jest bardzo, bardzo fajne. Bardzo fajne są rzeczy. Jeszcze idę sprawdzić takie dla większych. Ja cię kręcę. Czy wy to widzicie? Czy widzicie tą sukienkę? Ona jest na ramionczkach. Bardzo fajna i kosztuje czterdzieści złotych. Tylko Black Friday, Black Friday, Black Week jeszcze jest. No to mówię Black Week, ale to jest, się nazywa Black, Black coś tam. No, ja już złożyłam swoje zamówienie na Sinsay, więc ja nie będę nic zbytnio tutaj dzisiaj kupywała. No bo mam zamówienie na Sinsay zrobione. Nie sądziłam, że będę tu. Jakieś bluzy.
Tutaj jakieś różności fajne. Bardzo fajne rzeczy tu są. Nie wiem, mi się bardzo wszystko podoba. O, te czapki są fajne. Są takie przyjazne. O, coś takiego, taki otulacz jest fajny. Wózeczka. No, fajne, bardzo fajne. Dobra, ja idę przeglądać, będę widziała coś, to będę się odzywała.